Polsat Cafe.
Telewizja Bakteria. Komunikat specjalny.
Nadchodzi! Jesteśmy zgubieni! Nowy Domestos dwadzieścia cztery plus z nową formułą, z molekułami higieny o długotrwałym działaniu ochronnym. Dzięki molekułom jest jeszcze lepszy niż przedtem. Zabija nas! I higieniczna ochrona trwa o wiele dłużej! Jestem zbyt przystojny, by umierać!
Nowy Domestos dwadzieścia cztery plus. Zabija bakterie. Ochrona trwa dłużej.
Pan Mariusz dzielnie walczył z pękniętą oponą. Ale nawet on nie wszystko da radę zrobić sam. Dlatego teraz AXA Direct nowym klientom przy zakupie O C oferuje ubezpieczenie opon za jedyne pięć złotych rocznie. To proste, jeden telefon i problem z głowy. AXA Direct. Dobrze pomyślane ubezpieczenia.
A jakie truskawy! Hej! Kim wy jesteście?
Kosmicznymi hodowcami truskawek!
Nowy, słodko-kwaśny, truskawkowy miks. Tik-tak.